Dziwne rzeczy, które chciałabym mieć w moim domu. Numer 1 to dwa salony. Ale poczekajcie. Ja mam lekkiego świra, jeżeli chodzi o czystość, ale w znaczeniu takim bakterii. I jakbym miała przyjmować jakichś gości, to wiadomo, że w salonie i wiadomo, że usiądą po prostu w tych swoich ubraniach, które, wiecie, w których mogli siedzieć, nie wiem, w tramwaju, w jakichś miejscach publicznych. Jednak w moim domu chciałabym, żeby salon to było takie miejsce, gdzie ja mogę sobie po prostu poleżeć, obejrzeć sobie jakiś film. Nie wyobrażam sobie, że ja bym miała później tam leżeć w piżamie i później pójść do łóżka w ubraniach, gdzie ktoś siedział po prostu w ubraniach jakichś, gdzie byli w nich na zewnątrz. Dlatego chciałam mieć dwa salony, jeden taki do przyjmowania gości, a drugi taki dla mnie. Druga rzecz to taki salon był właśnie w takiej jakby dziurze, coś w tym stylu, żeby po prostu było takie zejście w dół. Myślę, że fajnie to wygląda i tak też w fajny sposób odgradza kuchnię od salonu, żeby po prostu to nie był taki jeden pokój. I nie wiem, skąd mi się wzięło ostatnie, ale chciałabym mieć jakiś taki tajemniczy ogród albo jakieś takie tajemnicze przejście w domu, albo ukryty pokój. Ja chciałabym mieć na przykład wierzbę płaczącą, czyli takie opadnięte drzewo, żeby ona tak zakrywała i żeby tak się przeszło przez te takie liście zwisające i żeby tam było jakieś ukryte miejsce w ogrodzie.